Próbowaliśmy ją zmuszać i widzisz, jak to się skończyło.
We tried pushing her your way, and look what happened.
To miejsce to eksperyment i nic poza tym.
This place is an experiment.
This school opened in nineteen twenty-one.
Ta szkoła działa od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku.
All right then, the experiment with my daughter.
W takim razie to wielki eksperyment.
Our daughter, our daughter had a bit of a breakdown.
Moja córka, nasza córka, nasza córka przeszła załamanie. Cicho, możesz to usłyszeć.
She'll hear you.
She knows she was ill, Rose.
Była chora, zatem nie udało się jej dostać do twojej wymarzonej szkoły.
So she knows she failed to get into the school of your dreams.
Proszę, zrzuć winę na mnie.
Oh, that's right, blame me.
It's not about blame, it's about doing what's best for Maddie.
Nie chodzi o winę, tylko o to, żeby zrobić to, co najlepsze dla Maddie. Maddie porażka.
One term and that was you.
Jeden semestr.
I'm looking at this as rehab.
Potraktujmy to jako odwyk.
Try childhood.
A może jednak dzieciństwo?
You don't give me a boarding school.
Nie możesz mnie wyrzucić do internatu.
Two minutes from our house.
Przecież to dwie minuty od naszego domu. Ja ciebie nie wyrzucam.
Paying. What with?
Będę za to płacił.
Spanners?
Ciekawe czym.
That's why you're not getting out.
Dlatego to się wszystko dzieje.
You haven't got the money, have you?
Nie masz pieniędzy, prawda? Zdobędę je. Mam plan.
I'm working on a plan.
Wszystko będzie gotowe, zanim odbiorę cię pod koniec semestru.
It'll all be sorted when I pick you up at the end of term.
Koniec semestru?
End of term?
Nie będziesz mnie odwiedzać?
Aren't you going to come and see me? The school don't like parents bugging kids during term time.
Szkoła woli, żeby rodzice nie odwiedzali dzieci.
Honestly, it's what they said.
Poważnie, tak powiedzieli.
The kids are long-haired weirdos.
Ci uczniowie to długowłose dziwadła. Ja tu nie pasuję.
Hello?
Dlaczego muszę do nich chodzić?
I'm not going to fit in here, Dad. Why have I got to come to this school? Because I don't know what else to do with you, son.
Bo nie wiem, co innego miałbym z tobą zrobić. Ryan. Wyrzucony. Pójdę poszukać dyrektora.
Teacher. You want Maddie to turn out like her?
Chcesz, żeby Maddie tak wyglądała, gdy dorośnie? Chcę, żeby Maddie była Maddie.
I want Maddie to turn out like Maddie.
Robię dla ciebie ile tylko mogę.
Doing my best for you, Ryan.
Postaraj się, żeby cię nie wyrzucili tym razem.
Don't go getting chucked out again.
Do trzech razy sztuka.
Third time lucky, eh?
Twój nowy dyrektor.
It's your new head teacher, Maddie.
Nie on.
Not him.
Ona.
Her.
Summerhill. Uważaj.
Um, excuse me, who
Przepraszam, kto tu za to wszystko odpowiada?
Um, we all are.
My wszyscy?
I'm Stella, Maddie's buddy.
Mam na imię Stella, jestem koleżanką Maddie.
You can say your goodbyes now.
Możecie się teraz pożegnać. Ja się nią zajmę. Nie.
Yes.
Tak. Mamo. To dla ciebie, kochanie.
This is for you, darling.
Komórka. Dzięki.
Right, you keep it switched on. I've got the charger in the case.
Miej ją zawsze włączoną. W twojej szafce jest ładowarka.
Some money.
Tutaj trochę pieniędzy na awaryjne sytuacje.
It's for emergencies only. It's a list of things to do.
A tutaj lista rzeczy do zrobienia.
Hug for Mum.
Uściskaj mnie. Ciężko pracuj i odrabiaj prace domowe.
Now work hard, yeah? Keep on top of your lessons, and if you don't like it here, you can come home.
A jeśli ci się tu nie spodoba, zawsze możesz wrócić do domu.
Bye.
Wszystko będzie dobrze.
Fine, Mads. Okay? Don't worry about anything.
O nic się nie martw. Po prostu baw się dobrze.
Just have fun. Okay?
Ale tato, kocham cię.
Love you. Huh?
Ja też cię kocham.
Okay.
To Matt.
This is Matt. We call him Yoga Matt.
Nazywamy go Mata do jogi. Będzie się tobą opiekował.
He's your house parent and responsible adult.
W szafce możesz trzymać cenne rzeczy.
Full of valuables, and Matt can look He's your house parent.
Matt załatwi dla ciebie klucz, jeśli chcesz. Jest twoim opiekunem.
Give what parents? And I don't need no body thanks.
Nie potrzebuję żadnego opiekuna.
All the same.
Ned.
Ned.
Everyone can climb that tree.
Każdy może wspiąć się na to drzewo.
Just not the big beech because basically that's the rule.
Nie może tylko wejść za dużo osób naraz, bo taka jest zasada.
I brought in a rule about not climbing when it's raining.
Stworzyłem zasadę o niewchodzeniu na nie, gdy pada.
What are you on about?
O czym mówisz?
School rules.
O szkolnych zasadach.
We make them.
Sami je tworzymy.
And sometimes we break them.
I czasami je łamiemy.
Kids make up the rules.
Dzieci tworzą wszystkie zasady? Spotykamy się tu dwa razy w tygodniu i rozmawiamy.
We meet in here twice a week. We talk about stuff.
Promujemy nowe zasady.
Propose new rules. Everybody votes.
Wszyscy głosują. I jeśli wystarczająca liczba osób jest za,
And if enough people vote, the rule is made law.
So what?
zasada zostaje przegłosowana.
We had a school council at my last school.
I co z tego? W mojej poprzedniej szkole była rada szkolna.
The squats yapped away, but still the teachers did everything their way.
Ustalała milion zasad i nauczyciele i tak robili wszystko po swojemu.
It's not like that here. Teachers are just part of the community, same as us.
Tutaj jest inaczej. Nauczyciele są częścią społeczności.
It's one person, one vote at Summerhill.
Tak jak my. Każdy ma jeden głos.
Hey, hey, get out. No skateboards allowed on swings.
Hej, zakaz używania deskorolek w budynku.
It wrecks the floors for everyone else.
Niszczą parkiety.
Sorry.
Przepraszam.
A kid made up that rule.
Jakieś dziecko wymyśliło tę zasadę?
Yeah, Carmen.
Tak, Carmen. Wbiła jej się drzazga. W porządku.
Okay then.
Wymyślę zasadę, że nie trzeba chodzić na lekcje.
I'm gonna say I don't have to go to lessons.
Ktoś cię wyprzedził.
Someone already did. The man who started Summerhill.
Człowiek, który otworzył Summerhill.
He thought the kids should only go to lessons if they wanted to.
Uważał, że dzieci powinny chodzić na lekcje tylko jeśli chcą.
So, I don't have to go to lessons.
Czyli nie muszę na nie chodzić?
You don't have to do anything you don't want to.
Nie musisz robić nic, jeśli nie chcesz.
That's the whole point of Summerhill.
O to chodzi w Summerhill. A S Neill. Buntownik. Tam jest studio teatralne.
There's the drama studio.
Cześć, jestem Heather. Chodź na górę, będziemy malować papugi.
I'm Heather. Come up, we're playing parrot. I'm being Tiger Lily. Climbing trees is dangerous.
Wspinanie się na drzewo jest niebezpieczne. Kto tak twierdzi?
Who says? Hi, Mum.
Cześć, mamo. Tak, wszystko w porządku.
Yes, I'm fine. Yes, the phone's working great.
Tak, podoba mi się. Ahoj, wróg na godzinie trzeciej.
Ahoy there! Enemy sighted at three o'clock.
Już się w to bawiłyśmy.
Heather, we played that already.
Chodźmy się powspinać.
Let's do Mama's on the rock. No, it's the real enemy.
To prawdziwy wróg.
Hook's coming on board.
Pomocy!
Peter!
Wróg się zbliża. Peter!
Yeah, take that!
Dobrze ci tak. Nie chodzi o niego, tylko o nich.
Not them!
To inwazja, są ich setki.
It's an invasion! There's hundreds of them! Who are they?
Kto to?
Office for Standards and Education.
Urząd zajmujący się kontrolą instytucji oświatowych.
Ofsted.
Ofsted. Ofsted.
Pamiętajcie, nie zajmujecie się filozofią edukacji, tylko przeprowadzeniem inspekcji.
Remember, you are not educational philosophers, but school inspectors. Though Summerhill might not feel like a school, it is registered as one, and as such, has to meet certain minimum standards.
Nawet jeśli Summerhill nie przypomina szkoły, jest zarejestrowany jako szkoła i dlatego musi spełniać pewne podstawowe kryteria.
The key to a successful inspection will be to remain absolutely focused on the big question.
Aby przeprowadzić udaną inspekcję, musimy skupiać się na najważniejszych kwestiach,
And that is?
czyli odpowiedniej edukacji wszystkich dzieci.
Are the children getting an adequate education? And if not,
A jeśli jej brak, musimy odkryć dlaczego.
Why not?
Właśnie tak.
Precisely, madam. Precisely. So, you know the drill.
Wiecie, co należy robić. Mierzalne wyniki w nauce, podniesienie jakości, konkretny cel.
Quantifiable attainment, value-added improvements, precise target.
Bullseye! That's so out of order.
Złamałeś zasady.
I'm going to bring word of that, Peter.
Będę cię o to skarżyć.
This isn't right, Len.
Nie mają prawa. Obawiam się, że mają.
I'm afraid it is. Ofsted wrote to say they were coming for a three-day inspection.
Ofsted napisał, że przyjdą na trzydniową inspekcję.
No, I didn't mean that.
Nie o to mi chodzi.
They've been in virtually every year for the past nine years, but they've never sent in eight inspectors before.
Przychodzą od dziewięciu lat, ale nigdy nie wysłali ośmiu inspektorów.
Len, I think this is a hit squad.
Myślę, że to oddział specjalny.
Somebody somewhere's got bored with waiting for us to do things the government's way.
Ktoś pewnie się znudził czekaniem, aż zaczniemy działać tak, jak chce rząd.
What are you doing, Zoe?
Co zamierzasz zrobić? Nie będę siedzieć cicho.
Not go quietly. Come on, guys, everyone line up outside the fire assembly.
Tędy, zbiórka przed wejściem.
Good job, fire committee.
Kto włączył alarm?
Roger Ward.
Roger Wharton.
Sorry, Redhead, but call me Zoe.
Zoe Redhead, ale mów mi Zoe. Wszyscy mnie tak nazywają.
Missus Redhead, we will need the attendance roll for lessons.
Pani Redhead, potrzebujemy listę obecności uczniów. Nie mamy czegoś takiego.
We haven't got one.
So the pupils are still allowed to choose whether or not they go to lessons.
Czyli uczniowie mogą nadal decydować, czy chcą chodzić na lekcje? Oczywiście, uczniowie mogą w ogóle nie chodzić na lekcje, gdy są w Summerhill.
Absolutely. Children don't have to go to a single lesson the whole time they're at Summerhill.
Naprawdę tak jest? Pewnie.
You bet.
All lessons remain optional.
Lekcje są nadal nieobowiązkowe?
All lessons remain optional.
Lekcje są nadal nieobowiązkowe. Chcielibyśmy przyjrzeć się im, gdy tylko to będzie możliwe.
We'd like to observe lessons as soon as possible.
Przykro mi, nie mamy dziś żadnych lekcji, ale możecie przyjrzeć się zapisom.
Sorry, we haven't got any today, but you're welcome to observe sign-up.
Hey, you do sign up for lessons.
Możecie zapisywać się na przedmioty.
It's still up to you whether you actually turn up or not.
Od was zależy wybór. Ale jeśli już przyjdziecie na jakąś lekcję, uczcie się i uczestniczcie w niej.
But and when you do come along, learn to learn and participate fully.
Byłoby nie w porządku wobec innych uczniów przyjść tutaj i przeszkadzać.
Not fair on the other guys if you come in here and mess about. If you want to do that, there's plenty of room out there.
Jeśli chcecie tak robić, macie pełno miejsca na zewnątrz.
Now, Leonard's top tip for the new guys.
Wskazówka dla nowych uczniów.
Play hardest thing you do here at Summerhill.
Zabawa jest waszym najważniejszym zajęciem w Summerhill.
Make time.
Znajdźcie na nią czas. W porządku, proszę, żebyście dziś po południu oddali mi wypełnione arkusze.
Right, I need your sheets back by this afternoon, please. And when I've drunk a couple of buckets of coffee and wrapped a wet towel around my head, I will write out your personal timetables.
Kiedy już wypiję wiadro kawy i owinę sobie głowę ręcznikiem, rozpiszę wasze indywidualne plany lekcji. Ja się zapiszę na angielski i oczywiście na stolarstwo.
Of course, you're building your boat.
Oczywiście, budujesz statek.
Thank you, Peter.
Dziękuję, Peter.
What about you, Ryan?
A ty, Ryan?
It's Ryan.
Ryan?
What about a bit of astronomy, Ryan?
Co powiesz na trochę astronomii?
You know, stars at night.
Wiesz, rozpoznawanie gwiazd, łączenie ich w konstelacje?
Get to join up the dots.
No.
Nie.
What about a language?
A języki? To dobra okazja do konwersacji.
Plenty of opportunity for conversation.
No.
Nie.
We do a nice line of magic tricks, like mechanics, cricket.
Robimy też sztuczki magiczne? Lubisz mechanikę? Krykieta?
No, no, and no.
Nie, nie, nie.
I don't want to sign up to any lessons.
Nie chcę się na nic zapisywać. Czy ja śmierdzę?
Ryan,
Ryan?
didn't you just say you weren't interested?
Mówiłeś, że nie jesteś zainteresowany. Nie. W porządku, do zobaczenia.
Bye for now then.
Na razie.
Sorry that took so long.
Przepraszam, że tyle to trwa.
I do hope I sound better in translation.
Mam nadzieję, że przetłumaczony brzmi lepiej.
Now, has anybody got any questions?
Czy są jakieś pytania?
Maddie?
Mary? Na ile przedmiotów musimy się zapisać?
How much are we allowed to sign up for?
Well, as much as you like.
Na tyle, na ile chcesz.
As many as you think you'll be happy with. Yeah, as many as you like.
Nie ma lekcji. Tak!
Yes! Yes!
Nie ma lekcji. Hurra!
Hi, Maddie. How's sign up?
Jak tam zapisy?
<laughs> I didn't go to any lesson for the first zero.
Ja nie chodziłam na żaden przedmiot przez pierwszy rok. Nie mogłem tak zrobić, muszę się uczyć.
I couldn't do that. I've got to keep on top of things.
Cześć, mamo, właśnie zapisuję się na przedmioty.
Signing up for lessons. All my subjects are Japanese.
Są tu wszystkie możliwe lekcje, mają nawet japoński.
Yes, okay.
Dobrze, w porządku. Angielski, matematyka, chemia, geografia.
Science.
Czy oni w ogóle wrócą na lekcje? Pewnie tak.
Probably.
Pewnie tak? Rozumiem.
I see.
Mógłby pan umieścić pewnie tak w skali czasowej? Kilka tygodni w większości przypadków.
Couple of weeks in most cases.
Czasami mijają miesiące, zanim obudzi się w nich ciekawość.
Sometimes it's months before the boredom and curiosity factors set in. Could be years.
A czasem nawet lata.
Years?
Lata?
Children don't have years.
Dzieci nie mają tyle czasu. Dlatego właśnie A S Neil uważał, że dzieciństwo jest tak cenne.
Exactly why A S Neil thought childhood was so precious.
Uh, Mr Neil's philosophies are all very interesting, I'm sure, but what about
Filozofia pana Neila z pewnością jest niezwykle interesująca, ale co z rzeczywistością dnia codziennego? Jakich strategii używacie, by wspierać dzieci?
strategy children like him?
Nie mamy żadnych strategii.
We don't use strategies as such. I do hope you've experienced some of the summer
Mam nadzieję, że podczas pobytu tutaj dostrzeżecie magię Summerhill. Przepraszam, ale nie mogę znaleźć magii na liście przedmiotów.
I can't see magic here on my tick list.
No.
Yeah, it was so good. Um, yeah, I went to Spain. And I went swimming a lot. Mm-hmm. I went to the beach. I just went I spent so much time on the beach. It was so good. But I can't wait to get home.
Na początku często płakałam.
I felt quite lonely when I first came here.
Przyzwyczaisz się, jest świetnie.
You'll get into it. It's brilliant fun. I don't think so.
Nie wydaje mi się. Myć zęby, brać witaminy, ćwiczyć tabliczkę mnożenia, nie wspinać się na drzewa i mama.
Does she ever?
Czy ona kiedykolwiek daje ci spokój? To cię rozweseli. Co?
What will?
Za pół godziny gasimy światła.
Lights out in half an hour.
W porządku?
Yes, Stella.
Chcesz się z nami jutro wybrać na obiad do miasta? Jestem spłukany.
Lights out soon.
Nie mam kasy. Dzień dobry.
Anyone for kisses?
Ktoś chce trochę buziaków i pieszczot?
Look, I've got sweets.
Mam słodycze, a ja mam chrupki. Po co wam to?
What's it all for?
Peter i ja planujemy się wymknąć.
Me and Peter, planning a midnight feast.
Robimy ucztę o północy. Cicho, bo usłyszą.
Shh, don't let them hear.
I co?
Why? They're bed mistresses.
Oni są usypiaczami. Muszą się zawsze upewnić, że poszliśmy spać.
They make sure we go to bed. Okay, I know, we could all hide under my invisibility.
Możemy się wszyscy schować pod moim płaszczem niewidzialności.
I don't want to get into trouble. We won't. Only if we get caught. I'm not coming.
Ja nie idę. Twoja sprawa.
Suit yourself.
Where'd you get this from?
Skąd to masz? Od mamy. Jest prawnikiem.
My mum. She's a lawyer.
Moja mama pracuje za granicą.
Mine works abroad. What do you reckon to this place then?
Co myślisz o tym miejscu? Niektóre dzieci są dziwne.
Kids are a bit weird.
Check Peter out.
Płaszcz niewidzialności, ile on ma lat?
Invisibility cloak. How old is he?
Sześć?
Six. And there's a fiver.
Masz jakieś drobne? Mam tylko dwadzieścia funtów na awaryjne sytuacje.
Uh, I've only got twenty pounds It's for emergencies only.
Na przykład?
Like what? Don't worry.
A, nieważne.
Maddie. Maddie.
Maddie.
Maddie! How's your first night?
Jak pierwsza noc?
Come on.
A jednak. Myślałem, że jesteś spłukany.
Still up for time.
I thought you were skinny.
Cóż, zapomniałem, że mam to.
Yeah, well, forgot I had this.
Witamy na szkolnym zebraniu. Zebranie się rozpoczęło.
Call to order!
Proszę o ciszę i zajęcie miejsc.
Sit down and shut up!
Naprawdę musieliśmy tu przyjeżdżać?
Quiet, please.
Proszę o ciszę.
Um, I want to bring up
Chcę skarżyć Petera, bo rzucił we mnie...
Hang on, there's an agenda.
Moment, mamy harmonogram zebrania.
Wait.
Musisz poczekać. Ja chcę skarżyć Heather i Petera.
Bring up Heather and Peter for sneaking out last night and waking me up.
Wymknęli się wczoraj z pokoju i mnie obudzili.
Sorry, Stella's
Przykro mi, teraz mówi Stella.
Okay, um, I'm going to speak for Maddie as ombudsman.
Ja będę mówić w imieniu Maddie.
She saw Ryan taking twenty pounds from her cupboard.
Widziała, jak Ryan zabrał dwadzieścia funtów z jej szafki.
You liar!
Kłamiesz! Nie przerywaj.
Don't cross-talk.
Ryan, opowiedz swoją wersję. Nic nie zabrałem.
I didn't take nothing.
Zabrałeś. Peter? Ryan wczoraj był spłukany, a dziś miał dwadzieścia funtów.
Skint last night. Today he's flashing a twenty. Just check his pockets.
Sprawdź jego kieszenie. Tam ma pieniądze.
He stuffed it in there.
Zrobię to, jeśli chcesz.
Look, I can do it if you want to.
I haven't got money.
Nie mam żadnych pieniędzy. Maddie mówi, że Ryan chciał od niej wczoraj pożyczyć pieniądze i powiedziała mu, że mama dała jej dwadzieścia funtów.
Maddie says Ryan asked to borrow money last night. She told him her mum had given her twenty pounds.
Why are you hiding behind her?
Dlaczego się za nią chowasz?
Order! How do we know that Ryan took Maddie's money?
Spokój. Skąd pewność, że Ryan ma pieniądze Maddie?
I saw him come out of her room last night.
Widziałam, jak wczoraj wychodził z jej pokoju.
Ryan, obvious you did it.
Wydaje się oczywiste, że to zrobił. Znalazłem je na ziemi.
I found it outside.
Mało prawdopodobne, żebyś znalazł dwadzieścia funtów na ziemi.
I believe.
Ja mu wierzę. Nie ma szeptania.
Sam, stop cross-talking. If you want to say something, put your hand up.
Jeśli chcesz coś powiedzieć, podnieś rękę. Nie można czegoś komuś po prostu zabrać.
You can come and take things.
No, wy dzieci często tak robicie.
I did.
Ja tak zrobiłem.
Okay, then be fine. Shut up.
Siedź cicho. Ryan powinien dostać poważne ostrzeżenie.
What about Maddie?
Stella?
She's lost twenty pounds.
A co z Maddie?
That's a lot.
Straciła dwadzieścia funtów.
I propose that Ryan
Proponuję, żeby Ryan zapłacił dwadzieścia funtów grzywny.
It could be taken out of his pot.
Tak, można mu je odjąć z kieszonkowego. Co powiecie na dwa funty tygodniowo?
How about we say two pounds a week?
W porządku. Coś jeszcze?
Any more hands?
Nie. W takim razie przedstawię propozycję.
Then proposals.
Mamy dwie różne propozycje.
So there is two proposals against each other. All those in favor of a strong warning for Ryan.
Kto jest za poważnym ostrzeżeniem dla Ryana? Kto jest za grzywną w wysokości dwudziestu funtów dla Ryana i oddaniem pieniędzy Maddie?
So all those in favor of Ryan being fined twenty pounds and the money goes to Maddie.
W efekcie Ryan będzie dawał Maddie dwa funty tygodniowo przez najbliższe dziesięć tygodni.
All against all. Ryan, it's been carried that you're fined two pounds a week for the next ten weeks.
Kto następny? Nie możesz wyjść bez zgody przewodniczącego.
Hang on, you can't leave without the permission of the chair. Can be fine for Ryan.
Zapisz grzywnę dla Ryana.
I'm worried about that.
Martwię się o tego chłopca.
We really must see some lessons.
Musimy obejrzeć gdzieś lekcję. Należy poprosić o zgodę na opuszczenie zebrania.
You're supposed to ask permission before leaving a meeting.
Naprawdę?
Really?
Co za bezczelność. Zebranie zamknięte.
Okay, meeting closed.
Maddie, wypełniłaś arkusz?
Hey, Maddie. You got your sign-up sheet?
Dziękuję.
Oh. You sure about these, Maddie?
Jesteś pewna?
You want to do any of the class?
Nie chcesz zapisać się na żaden luźniejszy przedmiot?
That's old man Neil.
To stary, dobry Neil. Wierzył, że dzieci mają prawo być niezależne od nauczycieli.
Have rights. That you're not owned by your teachers and your parents.
I od rodziców. To ja wybrałam te przedmioty. Wolność jest wielkim darem, nie jesteś do niej przyzwyczajona.
Maddie, having it.
Myślałem, że chcesz być moim kumplem. Chcę. Wystawiłeś mnie. Ukradłeś pieniądze. Wszystko w porządku, Peter? Jak się czujesz? Boże, wszystko okej? Cześć, mamo. Tato, wpuść mnie. Gdzie jesteś? Sprzedane.